The Trine. You may have heard another tale of how they met.
Cześć, witajcie, z tej strony Maciol i Matrix.
Siemanko.
I witamy was dzisiaj w gierce Trine 2, czy jak to się tam czyta.
Let me tell you the story of their latest adventure. Something mysterious and magical was taking place in the forest.
Sami się przekonacie po tytule filmu i zaczynamy całą grę od początku. Grę na pewno możecie już skądś znać, bo swego czasu paru youtuberów ją nagrywało.
First of the three heroes was Amadeus.
Gra jest z tego co wiem bardzo przyjemna i no fajnie się w nią gra.
Taka typowo platformówka, tak jakby powiedzmy.
Tak,
Logiczna i tak dalej.
Amadeus the wizard was asleep in his cottage.
taka trochę 2D, 3D, ale bardziej się gra w 2D. Też, że przedmioty są w 3D.
It was a place where he could study his fireball spell, hidden from the scornful eye of his wife.
Będziemy sobie tutaj w dwójkę przechodzić całą fabułę.
A do mnie nie mają kiedy pisać.
<laughs> Ty do mnie pisałeś, jak nagrywałem Just Cause.
Domyślałem się, dlatego nie spamiłem.
Ah!
Ale trochę i tak pisałeś.
Turn it off. I'm sleeping here.
A że na Skype'ie?
Tak, na Skype'ie.
A na Steamie ci nie wyskoczyło?
Tak, na Steamie też napisałeś.
What is it? Who's there?
O, i nagle się pojawia druga postać.
Zaczęło się już, tak?
Tak, a ty co, wyszedłeś do pulpitu znowu?
No tak, bo tutaj kolega do mnie pisze i taka w miarę ważna sprawa, więc
No.
How very strange.
powinienem odpisać.
To za chwilę. Nie wiem, jak długie będą te odcinki, od razu powiem. Bo...
Sobie najlepiej stoper włącz.
No ja, no później najwyżej będę to ciął na części, bo może się okazać, że jedną zagadkę będziemy rozwiązywać 3 godziny. Więc wiesz.
No ja już wbijam.
No okej. No i pierwszy poziom to jest podstawowe, nie wiem, sterowanie, atak na łokieć.
Wow.
Sterowanie i tym podobne rzeczy. Tak.
Nie można się przełączać między postaciami. Aha, bo to jeszcze na razie są te początkowe.
A tak, bo to jest ten początek, tak, ale ustawiłem, że można. O, unieść głaz, no tak.
The path ahead was blocked, but this wouldn't stop the great wizard, Amadeus.
Tutorial.
Teraz będziemy poznawać historię każdego z postaci.
With his magic, he could lift objects. Amadeus could also conjure boxes out of thin air.
Od tak z niczego, podoba mi się ten tekst.
No bo tak z dupy trochę to robi, więc...
The light moved through the forest, leading Amadeus
No z dupy skrzynki robi.
Jakby to miało jeszcze jakąś swoją logikę, to rozumiem.
further. Torn between fear and wonder, he followed.
No tak z dupy skrzynki robi, no.
Ej, serio?
<laughs>
Dobra.
Ja już sobie tam wyskilowałem postać. Ten bąbelek próbujesz? No właśnie, coś. Nie, bo grzyb bardziej opłatny.
Lol, dobra.
<laughs> Nieważne. No, pięknie.
I demand to know what's happening.
Domagam się wyjaśnień. Mówić dość...
Gada ze światłem, no właśnie.
Genialne.
Fine.
Not this again.
Chociaż to jest druga część tego Trine'a, więc to pewnie w pierwszej części już to było jakoś wyjaśnione.
Jakaś kontynuacja? No, możliwe.
Pontius!
No ale my nie graliśmy w pierwszą część.
Amadeus, get your things! We need to save the kingdom!
Nie stać nas.
What?
Tak, nie wiem, czy, nawet nie wiem.
Oh, this won't do at all, Pontius.
Co, gdzie, jak, za ile i tak dalej.
I've children waiting for me to come home. I can't leave. But your magics are needed. The kingdom is in danger.
Czyli w pierwszym odcinku poznamy historię trójki bohaterów.
Will this nightmare ever be over?
To już wam zaspoileruję.
Despite his reluctance, Amadeus knew that the heroes were needed once more.
How did you end up here? Let me tell you.
I teraz będziemy tym, powiedzmy, rycerzem, nie wiem jak go nazwać.
Pontius had headed out that evening, for there
No, rycerzem.
Poncjusz.
was trouble on the peasant farms.
Spoko.
Creeping vines were taking over the fields.
Będziemy ciąć roślinki.
To takie fascynujące.
A warlock must be behind this devilry.
Tak.
I'll find him and teach him a lesson with my sword.
Ja jestem żółtym? Jestem żółty.
Tak, ty jesteś żółty, ja jestem czerwony.
With luck, there'll be pumpkin pie for dinner tonight.
Ta dynia mi się strasznie podoba. Na niej można tak fajnie skakać.
Pontius searched the farm, but saw no one there.
Coś chyba trzeba było przesunąć.
The nasties must have fled at the sight of me.
Aha, bo trzeba tam wyżej wskoczyć.
Tak, to pamiętam, że to rozkminiałem, jak nie wiem co, jak za pierwszym razem grałem. I ostatnio też to rozkminiałeś, pamiętam.
No.
Whoa!
Wow.
Bo nie było wiadomo, o co chodzi.
Tak. Tutaj się trzeba przełączyć na młotek. Właśnie tak.
Uh-oh, that looks dangerous.
Tak. Scrollem się przełączy. Tak, dobrze.
Q.
Albo Q. No scrollem też można obcinać.
Też można? A, faktycznie. A tutaj niby się mamy chwilę jakby bronić przed tym zielskiem.
Blasted weeds! I'll show you what for.
Bronić przed tak.
I'm Pontius the Brave, and I won't fall in a battle with dandelions.
Dziwne, nie wiedziałem, że rośliny potrafią być tak wredne, no ale... Fajne jest to, że jak się podskoczy i zacznie się walczyć, to on tak skacze w powietrzu, machając mieczem trochę.
The Trine!
Pontius had never understood what exactly the Trine did, but he knew that the artifact was there to help.
Niestety nie graliśmy w poprzednią część, więc nie mam pojęcia, o co chodzi z tą trójnią.
And so Pontius felt happy. He couldn't think of a better quest than saving his kingdom.
Fajnie lektor mówi.
Late that night,
Szkoda, że nie po polsku.
<laughs> Ale są napisy, gra jest w wersji polskiej, także to brawo dla autorów.
Zoya was concealed in the shadows, hidden from the shimmering moonlight.
Okej, i teraz jesteśmy trzecią postacią, to trzeba ustrzelić, tak? Może znowu jakieś lodowe strzały, ja mam zwykle.
No bo ja sobie zupgrade'owałem. Ty upgrade'owałeś tego czarodzieja przecież.
Aha, no tak, ja upgrade'owałem maga, czarodzieja, a Matrix upgrade'ował,
Zoya passed through the town as quietly as a whisper.
nie wiem jak ona ma, złodziejka, łuczniczka, coś takiego.
Coś w tym stylu.
No jest taką złodziejką, powiedzmy. No,
Then she saw a glimmering light moving on top of the old church.
ma jakąś bańkę.
No i tutaj będzie wspinanie się. A tam na górze jest ten wyższy, to nie musisz się tak rozbujać całkiem.
Ale ten, no muszę się rozbujać, żeby w ogóle do tego dosięgnąć.
Aha, okej. No, hopsaj. Gdzie teraz? Tu. Jeszcze wyżej. <coughs> Ja mogę być taki trochę niefajny
Aha,
The
głos.
tepło mnie.
Trine.
<laughs> No tak.
Convenient.
Przyjemnie.
No to klops. Bo wszedłem pierwszy.
What are you doing here in the middle of the night? Not back to your old tricks of thievery.
No taka złodziejka, coś takiego.
<laughs> Oh, there's a perfectly good explanation for this.
No.
Tell me, where are we going?
We don't really know yet. Something strange is going on.
A new venture. Shall we go then?
Okej, myślę, że tutaj jeszcze nie zakończymy odcinka, bo to był taki cały wstęp do fabuły.
So the Trine had come for the heroes,
To byłoby trochę za krótko.
Bo to było
and the adventure
W ogóle włączyłeś
5 minut.
was ready to begin.
sobie stoper?
Nie, no, nie włączyłem.
Amadeus worried for his family.
<laughs> Okej, ale nie posłuchałem historii. No dobra, dałem pomiń.
Pomiń to.
I tutaj zaczyna się właściwie przygoda naszej trójki bohaterów. To ustawiłem tak, że możemy się przełączyć pomiędzy tymi postaciami, bo można też tak, to jak się gra w trzy osoby, to jest przydatne, że każdy wybiera, gra tylko jedną postacią wybraną. I można też
Ale
Let the adventure
z tego...
w dwójkę to trochę mało.
begin!
No tak, dlatego ustawiłem tak, że możemy się przełączać przez
Where are we? Where did the Trine bring us?
Let's take a look around to find out.
różne postaci. Hehe, aha.
Zginąć na samym początku gry.
Też spadłem, ale co tam. <laughs> Tutaj te bąbelki, powiedzmy, takie, nie wiem, znajdźki, nie wiem jak to nazwać, są w miarę pozbierane. No co ty, znowu tam spadł?
Ja pierdolę.
<laughs> Ej, no facet.
Ale nie mogłem przeskoczyć.
Kur... Powrót do ostatniego punktu kontrolnego.
Czy coś mówiłeś?
Ale ja wróciłem tam do ciebie. Ale można się było na tej kłodzie zaczepić. <laughs>
To genialne. Chyba mi się wpadło.
Tak, więc teraz będziemy męczyć pierwszy level przez najbliższe 3 odcinki, bo będę to musiał podzielić po godzinie. Ale robi burdel facet, no.
No.
Czekaj, jestem tym jestem. No,
<laughs> Jesteś tym na górze.
Tak. Jestem tym bardziej kolorowym.
Weź to przesuń.
No. No, jak stoisz na tym, to nie mogę. Ale da się ustawić tak, że bodajże jak ktoś stoi na przedmiocie, to się da go przesuwać. Także można się trochę pobawić grą, że tak powiem.
No, weź idź.
Idę.
Ej, no nie mogę tego przesunąć teraz.
<laughs> Okej, więc teraz będziemy mieli problem z przejściem początkowej lokacji. Także widzimy się za pół godziny. <laughs>
Ech, boż.
No dobra. Skocz na tę kłodę po prostu. Ta zagadka była taka logiczna i taka trudna. No, brawo.
Już myślałem, że nie przeskoczę, nie?
Heck point. Okej, i teraz oczywiście wielka rozkmina, co tu trzeba zrobić. Ja wiem. Też musi tam grzybek wyrosnąć. Ale też co innego, tutaj coś jest, czekaj, bo tutaj jeszcze można przechylić to tak.
This water is really powerful. I ought to see if it works on potatoes as well.
Bo tutaj te też są takie świecące. Pewnie nas zaraz wyrośnie coś, co nas zje, ale co tam? A nie, w sumie nie wiem po co to.
Tak.
O, dobra.
By wskoczyć może jakąś znajdźkę znaleźć.
Może tam były znajdźki wcześniej. I teraz musimy włączyć tego typka, rozwalić.
A ja tu pewnie teraz nie wskoczę.
Ja może poczekam na ciebie.
Nie no idź dalej, to mnie tepnie chociaż.
<laughs> W sumie, a nie, w sumie to jest fajna opcja, jak ktoś... Auć, nie może przejść. Coś ci nie...
Naprawdę? Nie wskoczyło mi tam? Lol.
Może teraz się tepnie?
No, wskoczyłem w matkę jedyna.
Intruders! Do you think we'll have to fight them?
Dobra, pierwszy pojedynek z orkami bodajże.
Get your pokey stick. We cook the big fat one. Attack!
O, jesteś.
Charge!
Gobliny, nie orki, ale byłem blisko. Gobliny, orki, jeden pies. Ha! Ale go ustrzeliłem.
Zginąłem, serio.
A jak to się tak ładnie fajtuje. A to już? A, szybko.
Is this what we're here for?
Co to było?
Slaying goblins?
Młotek.
A simple, straightforward quest.
Aha, ty sobie z punkty skilla dodałeś.
I like it.
I don't.
No.
Tu trzeba walnąć skrzynkę. Na początkowym, pierwszym i chyba drugim levelu, bo to przeszliśmy, to będziemy wiedzieć co, gdzie, jak i po co, ale potem już będziemy te zagadki mieli problem z tymi zagadkami.
Na przykład w tym momencie.
<laughs> Nie no, to mamy problem z przejściem w ogóle. Patrz i patrz, co ja tu zrobię jeszcze. Tadam. Jestem taki zajebisty. Tak. <laughs> I tak, <laughs> oczywiście fail na samym początku. Zaraz, czy tą łuczniczką... Nie, nie da się.
Okej, jestem. Checkpoint.
Przebiegłem, ho, ho.
Ja teraz to będę męczył. Ach, kurczę, na samym końcu. Serio. <clears throat> Aj, na samym końcu tak skułem.
Ja to już przeszedłem jak coś.
To może mnie tepnie? Kurde, no. Tak. <clears throat> Teraz nie będę mógł wejść. <clears throat> Głos mi się coś psuje.
O, tepło cię.
<clears throat> O, dobra, tepło mnie. To chociaż tyle. Jeju, głos mi się zepsuł całkiem. Muszę zażyć łyka czegoś do picia. A, to jest! Kurde, to byłem ja.
Brawo.
Myślałem, że cały czas trzymam gardę. A, dobra, tam dźwignię trzeba było przełączyć.
No.
To pamiętam jeszcze. Ja skorzystałem i wszedłem na górę. Ha.
A jak tutaj trzeba wejść w ogóle?
No. Po tej <clears throat> takiej, co się opuściło.
Aha.
Aha, tepnęło się. <laughs> Tak też można. Musisz poczekać na swój bąbelek.
It's a poem.
Poemat kolekcjonerski. Ja przepraszam, ale trochę chory jeszcze jestem i tak, no. Nie do końca jest ze mną dobrze całkiem. <clears throat> Ale mimo wszystko, żeby nic nie robić, postanowiłem coś nagrać. Aha, nie ma już tego ten.
That's a funny-looking rock.
Why, it's a huge snake. Enjoying a shower.
Ej, no! No dobra, urosło, okej.
No co? Urosło, urosło. Ślimak, rusz się.
There she goes.
Tak, i tu jest taki fajny ślimak. Taki trochę duży, ale tam co tam.
She has a healthy appetite, that one.
Ej, tam.
<gasps>
What's that?
Znowu ktoś do mnie pisze. Jestem rozchwytywany po prostu.
Whatever it was, I'm glad it went the other way.
Tak, nie widziałeś węża, tu taki fajny wąż był, też nie widzieliście. Ale z nim później będziemy mieli fight, także spokojnie, nic nie straciliście. Haha, nie trafia we mnie goblin. O nie. Użyj dźwigni E. Aha, to ten most, którego nie mogliśmy przejść przez godzinkę.
Tak. Co tutaj trzeba było zrobić?
Właśnie...
<laughs> Aha, tam była ta taka kłoda. O, właśnie tu jest.
I ona najpewniej pomagało. Co ty z nią robisz? Tam trzeba rozwalić. Tym. Właśnie tym. To ja ci podtrzymam, a ty pokombinuj.
No trzymaj to, facet.
<laughs> Kurde.
No
<laughs>
ja podtrzymam, ty kombinuj, no.
Dobra, no już. Czekaj.
No nie, bo to trzeba...
No idę po tą dźwignię, tak? <clears throat> Ale już nie pamiętam, o co w tym chodziło. Aha!
O to w tym chodziło.
O to w tym chodziło, tak. I teraz dało się wejść. O, dobra. To się da chyba zrzucić na nich. A. Fajnie, fajnie, podobało mi się. Dobra. No nie mów, no.
No o.
<laughs> Co? Masz jakieś problemy z przeskakiwaniem? Czekaj, tutaj coś jest. O.
Co ty tam jeszcze szukasz?
No znajdźkę znajdźłem. Nie wiem, co to są te takie buteleczki i te takie jak gdyby bąbelki, czy to cokolwiek daje. Ale znajdźkowywuję je. Cokolwiek to oznacza.
Że je znajdujesz po prostu.
Tak. Łuczniczką się chyba trzeba uczepić. O, właśnie tak. Zastanawiałem się, ile czasu zajmie ci przejście tego, ale się wyrobiłeś.
Chyba se utknąłem.
Ja sobie górą <laughs> przeskoczyłem. <clears throat> A wiesz, że tą tarczę jak trzymasz, to możesz powiedzmy regulować jej kąt nachylenia.
Wiem.
To dobrze.
Is that the wind blowing?
No, it's the air coming from those pipes.
W ogóle z dupy w jakimś lesie, czy w ruinach rury. O co tu chodziło? Chyba na dół. Poczekaj, ja ci to zabiorę.
Tak, na dół, ale chciałem te... Chciałem zabrać tego pierdolnika.
I teraz nagle strumień powietrza będzie mega wyższy niż ten obok. <clears throat> Ale co tam? Dobra.
Oj, czepiasz się po prostu.
Tak, wiem.
Nic ci nigdy nie pasuje.
What a jolly-looking place.
Cóż za radosne miejsce. Tak.
Look at the size of that thing.
I tak w chuj.
It's
Dobra,
Omen.
monstrous!
to ten wąż.
To ty sobie giń.
Tak. <clears throat> To ten wąż, który był tam niby wcześniej, czyli boss. I teraz też rozkminialiśmy trochę czasu, co trzeba zrobić, o co w tym chodzi. Ale już wiemy. Trzeba wskakiwać tutaj na górę, bo on wtedy będzie atakował i strop się na niego dowali.
Aha.
To mamy spoiler teraz.
Ma ciekawy range.
A, widzisz, nie zginąłem. No.
Najlepszy był motyw, jak przechodziliśmy to pierwszy raz i
Gargantuan snakes and
Tak.
zabiliśmy tego smoka, wyskoczyło.
giant snails.
I pokazało się koniec gry.
No a tutaj
Huge grilled pork, I hope.
rozpocznijcie sobie od nowego punktu kontrolnego.
<laughs>
Tak, pokazało się, bo akurat wszyscy zginęliśmy w tym momencie, jak ten wąż zginął.
Who are these strange people? I better keep my eye on them.
<clears throat> I pokazało się, że koniec gry. O co chodzi? Bo tam jak się ileś razy zginie, to coś takiego wyskakuje.
The Trine had brought our heroes to a strange forest,
I to jest chyba koniec rozdziału. No, więc z naszej strony to chyba tyle, tak?
Co, już tak?
where they had encountered goblins and
Tak, no bo wystarczy, żeby nie było
Nie wiem, ile to trwało, więc
enormous creatures.
tyle, żeby nie było za długo.
After facing the perils of the forlorn ruins, they came to a great big steaming swamp.
Także mam nadzieję, że wam się podobało. Ocencie, czy ta seria wam się spodoba, czy nie, tak dalej, czy chcecie kolejne odcinki.
However, they were unaware
No i z naszej strony to tyle. Żegnamy się już. Do zobaczenia.
no. Hello, papa.
Pa, pa.